Najgorsze nawyki kierowców. Pierwszy błąd: za dużo siedzenia. Jeśli siedzisz w aucie po kilka godzin dziennie, to zwiększasz ryzyko śmierci o 52% i cukrzycy o 112%. Wystarczy jedna przerwa co godzinę, żeby się przejść, rozciągnąć, uruchomić krążenie. Drugi błąd: jedzenie na stacji. Hot dogi, zapiekanki, krosanty z 30 składników. Taki hot dog to ponad 500 kalorii, tona tłuszczu i zero warzyw. Więc potem nie dziw się, że jesteś zamulony. Trzeci błąd: podjadanie w trasie. Nudno, zmęczony, stres, sięgasz po orzeszki, paluszki, batoniki, jedna ręka na kierownicy, a druga w paczce. I to już nie jest tylko kwestia kalorii, tylko przede wszystkim bezpieczeństwa. Czwarty błąd: palenie dla zabicia czasu. Papieros na stacji, papieros w trasie, papieros na wkur. Zabijasz czas, ale i siebie. Jeden papieros skraca życie o 20 minut, a 10? Rachunek jest prosty. Piąty błąd: za dużo energetyków. 2-3 dziennie to dla wielu norma, bo trzeba się pobudzić. I tak wpadasz w błędne koło. Kolejna puszka, kolejna kawa, nerwowość, a energii coraz mniej.